Witam, drogie panie i panów również witam, chociaż bardziej panie, ponieważ to panie prosiły mnie o ten filmik, a mianowicie rozciąganie. Słowem wstępu. Ponieważ ćwiczymy głównie uda i pośladki ostatnimi czasy, w związku z tym będzie to głównie rozciąganie właśnie ud i pośladków. Są to ćwiczenia, którymi ja, no nie że na co dzień, bo <laughs> przyznam się, że codziennie się nie rozciągam, ale powiedzmy, że raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, czy po zajęciach, po treningu tanecznym jakimś się po prostu rozciągam. I mnie to wystarcza. I jedna ważna rzecz, mianowicie taka, że najważniejszy jest oddech. To znaczy, możecie sobie wyobrażać, ja tak lubię sobie wyobrażać, um, jako taką kulę ciepła, <laughs> jakkolwiek dziwnie to brzmi. E, chodzi o to, że jak bierzemy wdech, no to, znaczy teraz wzięłam akurat górą, ale jak bierzemy w dół brzucha, tak, weźmy sobie ten oddech, w dół brzucha. Nie tu, bo kobiety mają tendencję do takiego brania, prawda, oddechu, a my chcemy tu. Tak, żeby się żebra rozszerzały na dole i brzuch idzie do przodu. I jak to mamy i czujemy to rozciąganie tych, tych żeber i, i tego brzucha, to powinno się stworzyć takie cieplutkie coś. I ja sobie to tak wyobrażam, że to cieplutkie coś w momencie, kiedy jestem w pozycji rozciągającej, staram się, oczywiście na niby, tak metaforycznie, intencjonalnie wprowadzić w te miejsca, które akurat rozciągam. Czyli w naszym przypadku będą to głównie uda, pośladki, łydki, ponieważ to będziemy dzisiaj rozciągać ze względu na nasze treningi. Tak więc możecie sobie właśnie wyobrazić jaką taką, że ten oddech jest takim ciepłem, prawda? I on sobie idzie. Że on, jak bierzemy wdech, prawda, to sobie wprowadzamy, wprowadzamy, wprowadzamy i później wyciągamy z powrotem. I jeszcze raz, tak? Mniej więcej. <laughs> Dobra, próbujemy. Zacznijmy sobie od trzech wdechów. Pierwszy. Drugi. Trzeci.
Ok. Jedna noga zostaje z przodu, druga idzie do tyłu. Siadamy. Ta noga z tyłu jest prosta. Prostujemy plecy jak najbardziej się da. Ramiona są w dół, łopatki są wciągnięte. Powinnyśmy czuć udo lewe i biodro lewe, że się naciąga. Tutaj od tej strony przedniej w tym momencie lewa noga jest do tyłu. Zostawiamy sobie, stopa jest troszeczkę do przodu, zostawiamy sobie miejsce i idziemy na łokcie. Oddychamy dołem brzucha. Bardzo ważny jest oddech, tak jak mówiłam. I kładziemy się. Weźmy sobie trzy głębokie wdechy dołem brzucha. Drugi, trzeci. Powoli przejdźmy do góry. Oczywiście łopatki ściągnięte, ramiona w dół. Delikatnie się odpychamy rękami i to powinno sprawić, że nam ta pachwina od biodra tutaj się rozciąga. I udo lewe. Mówimy o lewym udzie cały czas. I oddychamy dołem brzucha. Raz, dwa i trzy. Ok. Jeżeli ktoś nie może zrobić tego, co teraz zrobimy, to sobie w tym zostańcie, w czym jesteśmy teraz. A jeżeli ktoś może, to delikatnie ugina sobie kolano i lewą ręką stara się chwycić stopę i przyciągnąć do siebie. Plecy są cały czas proste. Łopatki są ściągnięte, ramiona w dół, czubek głowy do sufitu. I oddychamy trzy głębokie.
Drugi i trzeci. Ok, puszczamy delikatnie. Następnie tą lewą nogę przenosimy sobie tutaj do przodu, kładziemy przed kolanem. Prawy łokieć idzie tutaj za kolano, opiera się o kolano, obracamy się do tyłu, patrzymy za siebie i tutaj drugą ręką się wspomagamy. Oddychamy głęboko, plecy są proste, ramiona są w dół, czubek głowy do sufitu. I raz, drugi i trzeci. Ok. Zostawiamy sobie tą nogę, tylko przesuwamy ją jeszcze w bok. Tak, możemy się tutaj na tym przesunięciu troszeczkę przechylić na tą stronę, po to, żeby następnie docisnąć biodro. Tak, dociskamy biodro i bierzemy wdech, drugi i trzeci. Ok. To samo zrobimy na drugą nogę. Teraz będzie chyba lepiej widać nawet. Czyli to samo. Do przodu. Ta stopa jest troszkę do przodu. Przepraszam, tam było do tyłu. Yy, ok, ta stopa jest do przodu. Następnie dociskamy biodro. Plecy są proste, łopatki są ściągnięte, ramiona w dół. I idziemy na łokcie. I trzy głębokie wdechy. I kto może, to się kładzie. I staramy się właśnie wprowadzać taką kulkę ciepła jakby z tym oddechem. Bierzemy pierwszy wdech, drugi i trzeci. Ok. Powoli do góry. Odchylamy się delikatnie do tyłu. Ramiona oczywiście w dół, łopatki ściągnięte.
I trzy głębokie wdechy. Drugi, trzeci. Delikatnie prawą ręką uginamy kolano do góry stopa. Ja to robię zawsze za łokieć, bo tak mi jest najwygodniej i czuję też największy efekt. Ale jeżeli nie dajecie rady, możecie sobie wziąć ręką stopę, na przykład dłonią. I oddychamy. Proste plecy. Jeden, dwa i trzy. Delikatnie odkładamy. Nie ruszamy tej lewej nogi. Prawa stopa idzie przed lewe kolano. Lewy łokieć tutaj za kolano. I patrzymy za siebie, ramiona w dół, czubek głowy do sufitu i głębokie trzy wdechy. Drugi i trzeci. Ok. Nic nie robimy z lewą nogą. Prawą dajemy tam, możemy się lekko pochylić w tą stronę. Dociskamy biodro i zrobimy sobie wdech. Jeden. Mocno do góry się wyciągamy. Drugi i trzeci. Ok. Teraz dajmy sobie do przodu stopy. Palce są zawsze do nas, czyli tak zwany flex. Kolana są proste, kręgosłup jest prosty. Bierzemy wdech. Wyciągamy się maksymalnie do góry. Ramiona są w dół, łopatki są ściągnięte. Idziemy jak najdalej do góry. Następnie na tych prostych plecach staramy się pogłębić, czyli pochylić się do przodu. Cały czas są proste plecy, może to być milimetr. Trzymamy, staramy się oddychać głęboko. I następnie puszczamy z wydechem i trzymamy. I trzy głębokie wdechy. Pierwszy, drugi i trzeci.
Prawa ręka bierze lewą stopę lub kostkę, lub łydkę, wszystko jedno. Podnosi nogę do góry, prostujemy się idealnie. Druga ręka z tyłu wędruje, jest prosta. Czubek głowy do sufitu wyciągamy i oddychamy trzy wdechy mocne. Drugi, trzeci. Ok. To samo na drugą nogę. Ważne jest, żeby ta noga unoszona była prosta w kolanie. Wyciągamy się do góry i trzy wdechy. Drugi i trzeci. Do przodu.
I z wydechem roll do góry, czyli kręg po kręgu, powoli.
Weźmy wdech. Przyciągamy kolana do siebie. Plecy są idealnie proste, jak tam tylko da radę kto, czyli łokciami, po to tutaj są te łokcie na kolanach i ręce są złączone po to, żeby się klatkę piersiową przyciągnąć ile się da do kolan i w ten sposób plecy się prostują. Widać? Czyli można sobie siedzieć tak, a można siedzieć tak, prawda? Jest różnica. Więc przyciągamy sobie rękami klatkę do siebie. Są idealnie proste plecy. Czubek głowy, nie zadzieramy tu głowy nigdy. Czubek głowy do sufitu, ramiona w dół i trzy wdechy. Dołem brzucha. I trzeci. Ok. Teraz kolana idą na boki. Oddychamy cały czas. I teraz co się dzieje? Odcinek lędźwiowy ma tendencję do tego, żeby być taka brzydka teraz będę, żeby iść do tyłu, prawda? Tutaj kręgosłup. Przy, jak są otwarte nogi tutaj w miednicy, to zazwyczaj tak właśnie jest, jeżeli ktoś ma tendencję, na przykład tak jak ja, do tego. Więc co musimy zrobić? Musimy odkręcić ten. Mogą być kolana wyżej, to też jest ok. Możemy być tu, tylko najważniejsze jest to, żeby nie było tego tutaj w lędźwiach, tylko żeby było to, prawda? I wtedy od razu tutaj w pachwinach jest trudniej. Jest, ale tak ma być.
Tak? I to samo, klatkę przyciągamy. Jeżeli nie możecie się złapać tutaj, bo się na przykład garbicie, to lepiej się złapać za kostki albo tutaj za łydki, tak? Też będzie ok. Ważne jest to, żeby klatka była do przodu i ramiona w dół. I trzy wdechy. Drugi i trzeci. Teraz na takich prostych plecach staramy się przyciągnąć delikatnie jeszcze do siebie. Powoli z wydechem. I to samo trzymamy mocno rękami i bierzemy wdech trzeci, drugi i pierwszy. Ok. Zamykamy kolana, przytulmy na chwilę i otwieramy. Co jest ważne? Palce zadarte. I to samo z miednicą, żeby nie być tu do tyłu, tylko jesteśmy cały czas z przodu. Mogą być nogi węziej, ale żeby ta miednica była odpowiednio ułożona. I bierzemy wdech. Wyciągamy się jak najwyżej. Ramiona w dół, łopatki ściągnięte, kolana są proste. Skręcamy się maksymalnie ile się da. Oddychamy dołem brzucha, pogłębiamy na prostych plecach i kładziemy.
I oddychamy trzy głęboko. Pierwszy, drugi dołem brzucha i trzeci. Do góry.
I to samo. Najpierw do góry się wyciągamy. Łopatki tam ściągnięte, ramiona w dół. Skręt mocny. Na prostych plecach do przodu lekko z wydechem. I z wydechem w dół.
I trzymamy trzy wdechy. Drugi i trzeci.
Do góry. To samo. Najpierw do góry się wyciągamy, ile się da. Oddychamy dołem brzucha. Teraz delikatnie staramy się pogłębić na prostych plecach do przodu. I oddychamy trzy duże wdechy. Drugi i trzeci. Ok, rozluźnijmy ręce. Przyciągnijmy delikatnie kolana. Stopy razem i przytulamy. Ok. Spróbujemy sobie jeszcze zrobić ćwiczenie takie troszeczkę na wyższym poziomie. Mam nadzieję, mam na myśli ciało, a, a nie, że trudniejsze, chociaż może trochę. A mianowicie postaram się to bokiem pokazać. Najpierw na tą nogę. Czyli robimy taki wypad. Ważne jest co? Żeby kostka była tutaj, gdzie kolano. Tak? Następnie. Na razie sobie może posiedźmy, tak? Czyli tutaj są ręce i oddychamy. <laughs> Jeden duży wdech, drugi i trzeci. Ok, i teraz delikatnie kładziemy kolano na podłodze. Tutaj z tą nogą się nic nie dzieje. Delikatnie je uginamy, tak? I teraz ważne jest w tym ćwiczeniu to, aby nie być na kolanie, tylko tutaj na tej przedniej części uda. I następnie tą ręką, czyli lewą w moim przypadku, chwytam stopę i ją jeszcze delikatnie z wyczuciem przyciągam. I trzy wdechy. Drugi, pamiętamy o cieple. Wprowadzamy ciepło i trzeci. Ok. Delikatnie odkładamy kolano. Wejdźmy do góry. Następnie przejdźmy sobie na drugą stronę. Się muszę przesunąć. I to samo. Pamiętamy? Kolano, kostka. Tak. I trzymamy. Trzy wdechy.
Drugi i trzeci. Ok, delikatnie kolano kładziemy. Delikatnie stopa do góry. Pamiętamy, że to jest na udzie, a nie na kolanie, nie na stawie, nie na kości. I prawą ręką z wyczuciem przyciągamy milimetr, może być nawet stopę. I trzy wdechy. Drugi i trzeci. Delikatnie odkładamy. Tak, przechodzimy. Wejdźmy sobie do góry. Weźmy sobie matę, to po to to było. Albo jakiś kawałek kocyka, jakiegoś futerka, czegokolwiek. Połóżmy się na plecach. Jest nam wygodnie. Lędźwiowy odcinek do podłogi, do maty, do kocyka przyklejamy. Dłonie są do sufitu otwarte. Stopy są trochę szerzej niż biodra. Weźmy trzy głębokie wdechy. Drugi i trzeci. Następnie prawa stopa. Tutaj przed kolano i przyciągamy sobie lewe kolano. Nogi są całkowicie rozluźnione. Ręce tylko tutaj pracują. I bierzemy sobie trzy duże wdechy i staramy się właśnie to ciepło, o którym mówiłam na początku, wprowadzić właśnie w nasze pośladki ćwiczone często. Pierwszy, drugi i trzeci. Ok. Staramy się teraz wyprostować nogę i ją przyciągnąć do siebie lekko, tak żeby też ten drugi pośladek się tutaj naciągnął.
Oddychamy głęboko. Ok. I zmieniamy nogę, czyli prawa ląduje na podłodze, lewa stopa przed kolano. Przyciągamy kolano, całkowicie rozluźniamy nogi, mocno przyciągamy kolano i trzy głębokie wdechy. I ostatni. Ok. I spróbujmy wyprostować nogę i jeszcze bardziej przyciągnąć. Przy czym lędźwiowy odcinek kręgosłupa cały czas jest przyklejony. Tak, żeby pośladki się rozciągały. I oddychamy głęboko. Dołem brzucha. Niech tam się wszystko rozciąga. I ostatni. Ok. Przyciągnijmy teraz dwa kolana mocno. O lędźwiowym odcinku pamiętamy, żeby on był przyklejony cały czas. I mocno oddychamy. Pierwszy, drugi i trzeci. Ok. To samo robimy na jedną nogę, czyli jedną prostujemy. I trzy wdechy. Zmieniamy nogę. Ok. Uginamy nogi w kolanach. Przez bok bardzo powoli. I do góry, głowa jako ostatnia. Usiądźmy sobie po turecku. Wygodnie. Na macie może być. Weźmy wdech. Zostańmy tutaj z rękami. I teraz co będziemy robić? Z wydechem. Pośladki są przyklejone do podłogi. Delikatnie przesuwamy się na bok. Kręgosłup jest prosty, łopatki ściągnięte, ramiona w dół. I teraz mocno oddychamy trzy razy.
Drugi. Dołem brzucha. Ok, wracamy. Weźmy jeszcze raz wdech. Wyciągamy się do góry. I z wydechem na bok. Proste plecy. I głęboko. Pośladki przyklejone, obydwa. I trzeci. I wracamy. I ponieważ jeszcze mm, podtrzymujemy się na rękach często, w związku z tym zrobimy sobie ręce. Najpierw jedna idzie do przodu, dłoń w ten sposób i drugą ręką, dłoń jest na wysokości, nadgarstek jest na wysokości barku i delikatnie drugą ręką przyciągamy palce do siebie. Oddychamy oczywiście głęboko. Następnie otwieramy dłoń na zewnątrz, palce w dół i przyciągamy do siebie drugą ręką. Ok, to samo druga ręka. Najpierw do góry palce, proste plecy oczywiście przy tym. I następnie w drugą stronę. Ok, splatamy, wypychamy do przodu, do góry, ramiona w dół, łopatki ściągnięte. Następnie prawa ręka zostaje. Staramy się otworzyć pachwinę. Oddychamy dołem brzucha. To samo w drugą stronę. Czyli ciągniemy drugą ręką lekko do tyłu i na bok. Oddychamy. Ok. I jeszcze kciuki. Kciuk do kciuka i delikatnie jedna palce ciągną w jedną stronę i drugie palce w drugą stronę. Dłonie są otwarte i to samo w drugą stronę. Ok. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że się przynajmniej choć troszeczkę po tym całym tygodniu uspokoiłyście, bo ja bardzo. Także dziękuję.